Witam serdecznie, Rafał Jarmuł, firma Same Deutz-Fahr Polska, targi Agro Show dwa tysiące dwadzieścia pięć. W naszej ofercie znajdziecie Państwo również uniwersalny zestaw nawigacji. Akurat ten zestaw mamy założony tutaj na ciągniku pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć Keyline. E, Zestaw składa się z anteny, elektronicznej kierownicy, terminala. E, Teraz mamy ofertę promocyjną na ten zestaw. Oferujemy go za dwadzieścia sześć i pół tysiąca dla klienta. E, Co mamy w tym zestawie? Mamy przede wszystkim, tak jak już powiedziałem wcześniej, te najważniejsze, e, komponenty. Do tego mamy dostęp również do sygnału R T K. Mamy tutaj również dostęp do autouwroci. Mamy również dostęp do terminala uniwersalnego, który może obsługiwać nasze maszyny, które są, e, obsługiwane poprzez gniazdo Isobus. Co ważne, wszystkie komponenty, które są w tym, e, zestawie uniwersalnym nawigacji, mają homologację.